Cześć, witam na kanale Para Drutów. Dostałam taką prośbę, żeby pokazać, jak zrobić kołnierz V-obrazny. Zrobiłam taką imitację swetra. Zamknęłyśmy wszystkie, na przykład oczka. Ja tutaj zostawiłam, ale na to proszę nie patrzeć, bo tak, żeby nie włoczki nie, od, nie zabierać, tak żeby zostało mi, żeby nie zniszczyć. I tak, najpierw sobie tutaj zrobię, że ja mam tu po środeczku środek i jego tutaj sobie odznaczę. Dalej nabieramy oczka. Oczka zawsze nabierajcie od środka. Ja nabiorę oczka sobie z tej strony, tam gdzie mam to, tą włoczkę skończoną, i nabieramy oczka po tym, po tych oczkach, gdzie zamykałyśmy te oczka zamykane. Czyli w każde oczko sobie nabieramy takie petelki. Pamiętamy, że musimy po środku też sobie wziąć oczko. Ja sobie tak tutaj takie zrobię też oczko. To będzie środkowe, żeby było widać go. I dalej nabieram też po całym na okrągło. Tutaj musimy pracować na drutach z żyłką. I nabieramy na okrągło sobie oczka. Każde oczko. No i bardzo dobrze widać. W każde, w każde. Nie wiem, czy potrzebne to pokazywać. Mam nadzieję, że wy umiecie to wszystko, ale na wszelki wypadek pokażę, że nabieramy tak oczka, potem zaczynamy ich przerabiać. I nabrałam po całej, po całemu swetru, można tak powiedzieć, oczka już nabrane. I teraz będę ich zaczynała przerabiać. Będę przerabiała jeden na jeden takim ściągaczem. Chociaż powiem szczerze, że można obojętnie jakim ściągaczem robić. Nie ma żadnego, aby pomysł tylko był. A jakie to będzie, to nic takiego. Ja zrobię jeden na jeden. Będzie szybciej.
Robimy do środka. Mhm. Doszłam do środka. I teraz tak. Muszę te dwa oczka, środkowe oczko zamienić z tym oczkiem, które mam z tej strony. Tylko problem w tym, że jego zrobiłam tutaj i muszę ich zamienić miejscami tak, żeby to środkowe oczko było z góry, czyli z mojej strony. Zamieniłam, przekładam ich na prawo, nie przerabiamy. Następne oczko przerabiam i teraz tych trzy oczka przerabiam razem jako prawe oczko. Zrobione. I dalej robię, tutaj skończyłam lewym przed środkowym, czyli robię lewe oczko dalej. I dalej idzie mi lewe, prawe, tak jak ściągać. Tak za każdym razem będziemy robić. Jeszcze zaraz parę razy zrobimy razem. Kołnierz może być szerokości jakiej chcecie, ile chcecie tych y, ściegów zrobić, tyle już zależy od Was. Tak. Idziemy na drugą stronę i znowu musimy dojść aż do środka, tak na okrągło. Tak. Pierwszy ścieg zrobiony, idziemy drugim ściegiem. Znowu do środka musimy dojść.
Tak, mamy środkowy, czyli dochodzimy do niego. Tu środkowy, to nie dochodzimy za jeden, jedno oczko. Zamieniamy ich miejscami, czyli to środkowe musi być z naszej strony. Zamieniłyśmy. Teraz zabieramy ich na prawo bez przerabiania. Następne oczko przerabiamy tak jak ono idzie nam tam lewym na przykład, tak i lewym przerabiamy. Dalej zabieramy to, które przerobiłyśmy teraz i tych dwa oczka, środkowe i to inne. Zabieramy na lewą stronę i przerabiamy ich jako prawe oczko. Albo даже jeszcze lepiej będzie, jeżeli my to oczko wrócimy i to oczko przerobimy trzecie, czyli znowu od początku doszliśmy do środka, tak? Zamieniliśmy miejscami ich, to tak o. Doszliśmy, tu mam środek. Nie dochodzimy do jednym oczkiem, to oczko i środkowe musimy zamienić miejscami, czyli środkowe oczko musi być z naszej strony. Zamieniłyśmy miejscami. Zabieramy ich na prawo, nie przerabiamy. Dalej następny przerabiamy jako prawe oczko. Wracamy nim na lewo i zabieramy tych dwa oczka, które zamieniałyśmy miejscami też na lewo. Oj, czekaj. I teraz przerabiamy ich wszystkie trzy jako jedno prawe oczko. I dalej robimy tak, jak już idzie nam po wzorku, co tam mamy prawe. Czyli przez cały czas będziemy tam ich najpierw zamienić, potem przerabiać jedno oczko, potem trzy razy. No, przerabiamy na okrągło ściągaczem. Tak. Odwracamy. I jeszcze raz pokażę Wam, jak jego zrobić. Czyli robimy znowu do, prawie do środka.
Tak, mamy środkowy i przed nim jedno zostało nam. Zamieniamy miejscami. Zamieniłam, czyli środkowy poszło z naszej strony. Zamieniam ich, na, zabieram na prawą stronę, przerabiam następny prawym oczkiem. Wszystkie te trzy, czyli to przerobione i tych dwa, które zamieniałyśmy, zabieramy na lewą stronę i przerabiamy ich jako jedno prawe oczko trzy razy. I dalej robimy znowu wszystko po kolei, tak jak idzie. I tak robimy tyle tego kołnierza, ile chcemy, jaką szerokość. Nic trudnego nie ma. Będzie wyglądało teraz. Tylko zaraz. Tak. To będzie środkowe cały czas szło po środku, a tu będą te ściągały się razem do końca. I tak będzie szło, szło, ile chcecie, tyle będzie. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Bardzo dziękuję, że oglądasz mój kanał, moje filmiki. Jeżeli nie subskrybujesz, to proszę zasubskrybować. Czekam paluszka do góry i komentarze. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia wkrótce.